Moi drodzy, wydaje mi się, że ostatnio, ostatnimi czasy nastały, nastała taka epoka, która, którą można by nazwać epoką szkiełka i oka, że tylko i wyłącznie te sprawy, które można sprawdzić, zweryfikować, empirycznie ich doświadczyć, są warte tego, żeby o nich rozmawiać. Natomiast wszystkie inne, które dotykają sfer duchowych, są no tak jakby no, nie, nie, niezbyt dobrze przyjmowane przez ogół społeczeństwa. Oczywiście nie, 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 nie we wszystkich, nie wszystkich, ale, ale dużo, dużej części społeczeństwa. I ja chciałbym się temu przeciwstawić. Chciałbym wyjść przeciwko takiego, takiemu pojmowaniu rzeczywistości, że tylko i wyłącznie sprawy związane z doczesnością, z właśnie z takim pojmowaniem tu i teraz i mają rację bytu. Uważam, że to jest błędne rozumowanie. Uważam, że jest to rozumowanie, które wynika z dobrobytu, który obecnie mamy, ponieważ mało mamy w życiu prawdopodobnie sytuacji takich granicznych, gdzie odwoływalibyśmy się do jakichś sfer wyższych. Dopiero w, właśnie w momentach kryzysowych, bardzo trudnych, zaczynamy zdawać sobie sprawę, że takie pojmowanie rzeczywistości tylko tu i teraz, bez, bez sfery duchowej jest bardzo płytkie i no, czegoś tam brakuje. I dlatego chciałbym troszkę poruszyć spraw duchowych związanych z Bogiem, związanych z wiarą, bo ja wierzę w to, wierzę w to, że nie jesteśmy tutaj sami, że jest, jest Bóg, który, który interesuje się naszymi sprawami, który wręcz wchodzi w nasze życie w sposób bardzo wyraźny, bardzo ewidentny. I, i w moim życiu ja widzę, widzę działanie Pana Boga. Doświadczyłem Go niejednokrotnie. Właśnie naj, najwięcej w tych sytuacjach bardzo granicznych, kiedy już nie, nie wytrzymywałem i zwracałem się do, do Boga. On mi wtedy pokazywał, że tę swoją obecność. Tylko w sposób no, bardzo mm, osobisty, który, no, którego nie jestem w stanie tak przekazać argumentami i tak dalej. Po prostu jest to moje doświadczenie, którym, którym się tutaj dzielę. <clears throat> Także mm, chcę przeciwstawić się takiemu pojmowaniu rzeczywistości, że nie możemy właściwie zabierać głosu na temat, na tematy wyższe, na tematy duchowe, na tematy Boga, na tematy Jezusa. Ja chcę zabierać głos na ten temat, dlatego że ja, ja tym żyję. To jest coś realnego w moim życiu. I nie podoba mi się takie spychanie tej sfery do sfery prywatnej, że ja nie, mo- nie mogę o tym mówić. Mogę o tym mówić, mam to zagwarantowane wręcz w przepisach prawa, em, swobodne wyznawanie wiary i również publiczne. Dlatego tego się trzymam i, i chcę, chcę troszkę o tym pogadać. To, to tyle. Pozdrawiam.